Dziś opowiem Wam o wyciskaniu wirnika, znaczy wałka z wirnika. Najpierw na tokarce sobie obciąłem z jednej strony udwojenie końcówki, później z drugiej strony. O, i takie końcówki powstały. Jeszcze tutaj troszkę wyczyszczę plastik, żeby była czystsza miedź. Ci, co czasem trochę zbierają, to wiedzą, jaka to jest wartość. O, tutaj to już w ogóle bez pracy mam. Gotowiec. Tylko wkładać i wywozić. No i pewnie dzisiaj parę kilo mi się tego nazbiera, bo mam chyba ze dwadzieścia takich wirników różnych, podobnych, a czasami jeszcze udaje mi się odzyskać dobre łożysko. No to teraz powiem Wam, że nie było tego na filmie, ale siła, z jaką puścił ten wałek i zaczął wychodzić, to była siedem ton. No a teraz jest około pięć ton, ale jeszcze coś tam sobie strzela, ale to idzie. W tej chwili już siła około tylko trzech ton. O, już czuję, że zaraz spadnie już całkowicie. O, już teraz dwie tony. A już praktycznie już teraz spadło do zera. Ale jeszcze wyciśniemy go całkiem, bo to wbrew pozorom, że to lekko, ale to będzie jeszcze dość ciężko. O, dobrze, wrócimy go trochę. O. I teraz mam takie tu kołeczki cienkie na przykład, o, podstawię to już teraz z takim cienkim kołeczkiem, żeby miał mniejszą średnicę niż wałek wirnika. No i teraz sobie jeszcze dalej. Teraz już na tym lekkim w ogóle idzie bez obciążenia. O. I tutaj już mamy teraz tylko taki specjalnym wybijaczkiem na jakiejś malutkiej prasie na taki specjalny wybijaczek do tego i już będziemy mieli jeszcze troszkę miedzi. Dziękuję.